Więc tak, mamy już bitwę Batchatem. Nie omawiam wam w tym odcinku wszystkich zmian, ponieważ robiłem to dwa odcinki temu. Omówiłem tak do, dosłownie wszystkie buffy na każdym czołgu, także specjalnie wam się nie powtarzam. E, ale no spójrzcie na to, no między innymi te pięćdziesiąt pocisków to robi duże wrażenie moim zdaniem. I ogólnie do takiego granka powiem wam gdzieś do wychylania na szybko zza rogu bardzo fajnie się spisuje. I zastanawiam się, e, przeładowałem od razu hity i zastanawiam się, czy nie pojechać na B jeden. Z B jeden akurat myślę, że może dać fajny magazynek na dojeździe. Jeszcze właśnie nie dość, że te czołgi dostały buffa, to dostały tą jeszcze załogę dwa zero, dzięki czemu aktualnie są jeszcze lepsze, ponieważ załoga dwa zero działa tak, że na każdym czołgu będzie wam się grało przyjemniej. O, o, oczywiście te czołgi, które już są dobre, będą jeszcze lepsze, ale te czołgi, którymi aktualnie gra się tragicznie, będą po prostu fajne, miłe, przyjemne. Czyli na przykład jak nie lubicie siedemset pięć A, to na tych nowych perkach będzie bardzo fajnie trafiać, więc no nie wiem, czy nie zmieni się delikatnie na meta, e, skoro tam siedemset pięć chyba na wszystkich perkach w bitwie, jak się uaktywnia, można zrobić zero przecinek trzydzieści jeden celności, co jest naprawdę porównywalne do celności sześćdziesiąt T P aktualnie, więc ogólnie robi robotę i my sobie przejrzymy tutaj, być może złapię jakiś czołg na dojeździe, e, liczę na to. Nie ma żadnego meda, także spójrzcie. E, postoję tutaj na terapię, jak jakiś czołg podjedzie, ponieważ jedzie Kong e, i jedzie ten obiekt, jak ktoś podjedzie i będzie strzelał się na moje czołgi, to, to ja wychylę i dam cały magazynek w bok wtedy. E, więc ogólnie taki terapik, bo też się tak gra, ale spójrzcie, jak przyjemnie sobie działa, ponieważ przy obrocie wieży działo Batchata akurat było tragiczne. Tragiczne, to była masakra jakaś. Mam, mam nadzieję tylko, że Patton nie wychyli zbyt wcześnie. Patton mi ich straszy, więc no nie jestem fanem tego. E, troszkę szkoda. Gdybym przejechał tutaj na crossa takiego, no to może być całkiem niezłe. Akurat stąd mogę double busha zrobić i spójrzcie, jak szybko skupia działko moje. Cyk, snapik. Taki już bardziej skupiony, a le, le, lecz wciąż taka, wiecie, szybka pestunia. Bardziej o to mi chodzi, że aktualnie Batchatem wy możecie wyjeżdżać, dać szybką bombę i cofnąć sobie, a kiedyś, no, się aktualnie naszym Batchatem tym, to jest tragedia. Jestem pod ogólnie ogromnym wrażeniem tego, jak Wargaming nagle zmienił nastawienie do buffowania czołgów, ponieważ no, kiedyś było to nie do pomyślenia, że tutaj buff Batchata, tutaj buff Pattona, K dziewięć jeden w pełni z obrotową wieżą, no to jest naprawdę coś niebywałego. Patrząc na to, jakie zmiany dostawaliśmy ostatnimi czasy, e, ponieważ to było coś w stylu, wiecie, e, tutaj buff dla P Z siedem, taki bardzo delikatny by był, ale nie ruszali między innymi całej linii. A tutaj, no, zmiany znaczące, nie? Zmiany znaczące, które e, zmieniają bardzo dużo w World of Tanks.
Ciekawe, że chłop do mnie strzela. No cóż. Czemu do mnie strzelasz? Chciałem cofnąć. E, I mamy dwa tysiące już w tej bitwie. Także widzicie, no, że jest łatwość zestrzelania tym czołgiem. Bardzo fajnie ten celownik się porusza. Oj, o nie, akurat jak czasami się zagapicie takim medem na te nowe lighty, to jest najgorzej na świecie. Te lighty są tak mocne, to tak rzeźbi. Miał apeki na mnie. Więc też mimo wszystko mam farta. E, delikatnego, ponieważ gdybym mnie z heków złapał dupcią albo bokiem, no takimi medami e, dosyć słabo opancerzonymi na, naprawdę trze-, trzeba, trzeba uważać. Słuchajcie, bomba. Jaki mały jest ten celownik, nie? Taki malutki. Ja czuję się, no, jakbym grał jakąś beczką, znaczy leopardem, ale z magazynkiem. To jest grubo, nie? Jeszcze zostało mi, spójrzcie ile pocisków, czterdzieści pocisków, nie? E, gdzie już wystrzelałem dwa magazynki pełne. Także no, do dogrywania bitew uważam, że na randoma Batchat i tak będzie trudny, nie? Ale na pewno łatwiejszy, przyjemniejszy. Ale uważam, że wciąż może być trudny. Tak e, robić po pięć tysięcy od tak. Ale na przykład do turniejowo wiecie, jaka to będzie zmiana? Na turnieje takie. To jest ogromna zmiana w World of Tanks. E, pod względem turniejowym. E, to będzie niezła jechana. I co? Ogólnie bym wjechał tego S T R V. Patrząc na to, zdążę do krzaka? M- mam nadzieję. Wow. E, sądziłem, że zdążę się schować w krzaczku, wiecie? Ale chyba nie mam perków na camo w ogóle, tak mi się wydaje. I stąd ta załoga dwa zero jest taka dosyć istotna, ponieważ nie mam też intuicji. Ja tutaj zrobiłem Batchata maksymalnie pod strzelanie, bo ponieważ aktualnie bym sobie e, przerzucił na przykład e, na hity. I takie S T R V bym mógł zrobić pięć na pięć. I, i to na totalnym luzie. Oj, jest Batchat. E, ja też mam spota z jakiegoś powodu. Chwila, what? Aha, dobra, bo S T R V mi na plecy dechał. Ja, ja się dziwię. Tak złapał mnie w bardzo nie, niewygodnym miejscu. Ale nie sądziłem, że mnie zaraszuje. Od, od tak. To jest ciekawe. Słuchajcie, ja zniknę ze spota, bo on wychyli, obróci się na S T B, e, nie na S T B, tylko na K dziewięć jeden. No i ja wjadę. No i tyle. To jest ogólnie dosyć inteligentna sztuczka. Jak na, dalej na mnie patrzy, to jest... To jest dzban. Jaki to jest dzban? Dlaczego ja w ogóle o takich ludzi myślenia wymagam? Gdybym pojechał na plecy, to bym go złapał. Ja wymagam od ludzi myślenia. E, bo też nie, nie wiem, czy wiecie, ale gramy turniej. Właśnie dla was w sumie to wczoraj zagraliśmy pierwszy mecz na polską drużynę, wygraliśmy cztery jeden. E, I dzisiaj mamy kolejne mecze, które mogą być ciężkie, także możecie nam kibicować. Od szesnastej chyba zaczynamy.
Także no, ale myślę, że przejdziemy do K dziewięć jeden teraz, co? K dziewięć jeden i powiem wam, że ten czołg jest niesamowity. Spójrzcie, aktualnie już teraz w garażu mam cztery tysiące osiemset D P M-u, ponadto mam półtorej sekundy skupienia. Półtorej sekundy. Ja nie wiem, czy to nie jest lepiej na, niż na Leopardzie. E, mo-, może się mylę, ale grubo, co? E, ponadto K dziewięć jeden, jak wam wspomniałem, ma w pełni obrotoną wieżę. Jak obrócicie się dupcią, to możecie opuszczać. Macie dziewięć stopni opuszczania, więc możecie się poczuć tak, jakbyście grali jakimś super koniem. Czy bardziej E pięć, bo E pięć ma minus dziewięć, więc no, ma ten czołg potencjał. Turniejowy zapewne też. Także polecimy sobie pierwszą bitwę. O, tak, mamy już bitwę. E, I zastanawiam się, czy nie pokazać wam pewnej takiej tajemnej pozycji na odcinek, która uważam, że jest dosyć, dosyć interesująca. I właśnie na tej mapie można się bardzo fajnie lightem schować, al-, albo medem, ponieważ wiecie, jak pewnie ka-, każdy z was wie, granie na fiordach, e, tej linii jest bardzo trudne, zwłaszcza z mojej bazy. E, więc ja wam pokażę taką sztuczkę, że się da, ponieważ jest taka pewna wnęka, którą można wykorzystać przeciwko właśnie, e, czołgom, które grają górę, e, oraz przy-, przeciwko tym lightom, które grają tutaj. Więc, em, mam nadzieję, że wam ją pokażę, e, w tym odcinku, że jeśli jest to serwer testowy, więc musimy o tym pamiętać, że na testowym no ci ludzie grają jak ogólnie małpki i ogólnie po prostu się ulewają. Więc jest bardzo ciężko coś sprawdzić, ciężko coś pokazać, także jak te z-, zmiany wejdą we wrześniu na serwer, e, to dopiero wtedy będziemy w stanie jakoś bardziej to ocenić. Także aktualnie no tak z przymrużeniem oka pa-, patrzę na to wszystko, dostałem snapa. Szkoda, akurat K dziewięć jeden jest dosyć dwo-, wolne, ale spójrzcie, tutaj jest ta pozycja. Bardzo mocna, e, ponieważ jak te czołgi z góry podjadą, to spójrzcie, wy mo-, wy możecie się tak, tak, że możecie się tak schować i, i na przykład jak czołg tutaj podjeżdża, a to go farmić. Oczywiście to jest w przypadku, w którym na przykład gralibyście lightem, albo właśnie takim medem jak ja, a wasza drużyna by to ginęła. E, albo po prostu tej części mapy nie grała, tak jak w sumie w, ty-, w tym przypadku. Spójrzcie, jak fajne opuszczanie ma, ma też ten czołg. Minus dziewięć. No jest tutaj Manticora. E, niestety, ale tą dupcią tutaj można fajnie wychylić gdzieś tam z krzaka, wy-, po, po prostu wykorzystać to opuszczanie. E, ponieważ no K dziewięć jeden wychylanie e, skądkolwiek było bardzo trudne. Ja nie wiem, czy nie mam permaspota od Manticory. Akurat ta Manti może stać przede mną i po prostu mnie przedłużyła. Albo jeszcze nie zdążyłem zniknąć. Akurat lighty teraz będą jeszcze mocniejsze, także no nie wiem, czy nie należałoby dodać jakiejś nowej serii z lightów, nauka gry lightami, ponieważ no te perki zmienią bardzo dużo. Te perki zmienią bardzo, bardzo dużo. E, także musicie o tym pamiętać, że no, granie lightami e, wejdzie na wyższy poziom. E, I prze-, przede wszystkim no jest, ten, jest też ten nowy cichy wydech, tak? Który mi do końca się nie podoba, że Wargaming postanowił coś wprowadzić tak no bardzo niefajnego dla World of Tanks. E, I aktywował mi się właśnie perk, że w momencie jak spotuję czołg, to skupia mi się szybciej działo. To, to jest fajne, o piętnaście procent, czyli nie, niezależnie czy ten czołg jest wyspotowany po raz pierwszy w bitwie, czy po raz po prostu kolejny. To działa właśnie w taki sposób i jest to bardzo przyjemne. Powiem wam, że całkiem sporo to zmienia. Niestety na tym serwerze nie, nie gra mi się zbyt przyjemnie, ze, ze względu na to, że no ten celownik mi pływa. Na się czuję, jakbym grał, nie wiem, na stoppingu, a mam tylko pięćdziesiąt, ale no serwer nie jest stabilny, serwer piaskownicy nie jest stabilny. Wydaje mi się, że w ogóle, o właśnie, aktualnie ten czołg ma tak dobre opuszczanie z tyłu, że mogę właśnie gdzieś stąd wychylać. To jest niesamowite, że z meda, który nie dało się nigdzie wychylić, zrobili coś tak przyjemnego, coś, coś tak bardzo uniwersalnego też, ponieważ ten czołg na side scrapa pogra, ponieważ coś tam zawsze odbije. E, może snajpić, akurat snajper to, to jest niebywały, najszybsze pociski chyba na medach. Leopard ma chyba wolniejsze, więc no czołg jest świetny, cudowny i ogólnie warto mi go będzie odkupić, moim zdaniem, ponieważ nie mam go, ja się grałem kiedyś, e, ale go nie mam. Nie posiadam go w garażu, więc no wydaje mi się, że warto go będzie e, znowu tutaj zdobyć, odkupić, pozbierać kredki. Ten w ogóle wcelowany we mnie. On wcelowany we mnie. Nie no, te działko jest pyszne. E, jeszcze połączone to właśnie z D P M. Oczywiście no, wiecie, na jakimś dystansie tam e, śmiesznym, na jakieś sześćset metrów raczej nie wykorzystacie D P M-u w stu procentach, ale no już do takiej walki na blisko to jest kompletnie inna gra, nie? To jest kompletnie coś innego, także to jest med, który nie musi już być tylko snajperem. On może pójść normalnie w wymianę z jakimś innym medem, no i zawsze wygra, zawsze. Ponieważ H P tu nie macie mało, no jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, to jest na tyle, że wam starczy na prawie każdy czołg. E, tak? Więc jest G, moim zdaniem. Na, na W Z mam przestrzał. Też fajnie. No nie chcę kusić losu troszkę. A bitwa jest do kierowania. No wydaje się taka przegrana, nie? No myślę, że możemy wrócić jeszcze do tego wyniku. Na spokojnie. Nie pamiętam, jakie tutaj jest opuszczanie z przodu, ale daję radę. E, więc kranika sobie farmimy. W Z spotnąłem. E, to też jest fajne, że ten perk wam pokazuje, jak spotniecie nowy czołg, bo zauważyłem to w sumie między innymi dzięki temu, że miałem właśnie tego perka. Kranvagena muszę... Uuu, gdybym Kranvagena sfokusował, ten mnie jeszcze przepchał tym działem. A spójrzcie. Cofka. O, wieży mi uszkodził. Aktualnie mi się aktywował Desperat jeszcze ponadto. Desperat mi się aktywował. Gdyby mi nie uszkodził wieży, to myślę, że dałbym pechę jeszcze z terakiem dla konka albo coś takiego i bym uciekł. Także ta wieża naprawdę dużo zmienia. No niefortunna pecha, tak? Ale widzieliście, ile perków mi się odpaliło w momencie, jak byłem one-shotem. Desperat, tu to, tu tamto, miałem chyba cztery perki.
E, ale nie zwróciłem uwagi na czas przeładowania, e, który, no słyszałem, że można tym czołgiem zrobić pięć i pół K D P M, więc to jest dla mnie jakiś kosmos totalny. Ale no cóż, e, polecimy sobie kolejną bitwę Batchatem i znowu K dziewięć jeden. Mieliśmy tutaj bitwę Batchatową. Niestety same porażki mi się trafiają. E, noob teamki, co? Ale dziewięć na dziewięć, no nie sfailowałem żadnego pocisku. Pokleiłem te peski perfekcyjnie. Nie, no, te działko jest świetne. Szczerze można tutaj grać te minus dziewięć, jak ja mam. Oczywiście moglibyście na przykład dać, nie wiem, nawet na szarych modułach grać, czy załóżmy na różowych. Akurat różowe bardzo łatwo zdobyć. I takie różowe minus osiem na ten czołg też się fajnie e, spisze. Ale tutaj bitewkę e, na Zygfrydzie w Szturmie. Okej, ciekawe, że coś takiego na serwerze testowym rzuca, taką mapkę egzotyczną, ale fajnie, fajnie. Polecimy sobie na tą część mapy, moim zdaniem. E, żadnych zmian chyba nie było na Zygfrydzie, z tego co pamiętam. E, chyba nie, w patch notesach nie było napisane. Także, ale uważam, że to też jest mapa, którą Wargaming mógłby ruszyć, na przykład, nie wiem, za dwa trzy miesiące. Gdyby dostała zmiany, to naprawdę bym się ucieszył, ponieważ no, e, chłop widać, że testuje, ponieważ sprawdza, czy wieża się obraca w pełni. <laughs> Akurat w szturmie, powiem wam, że można fajnie pograć akurat z Zygfrydem. Na pewno preferuję ten szturm ponad e, zwykły po, po prostu random, nie? Ponieważ tam te lighty e, grają tą lewą flankę i medem ciężko się tu odnaleźć, a tutaj tym medem gdzieś w tą stronę pojechać można, złapać jakąś snajpę, przestrzał i jest bardzo, bardzo w porządku. O, jedzie Hori. Pestunia pierwsza. Więcej nie damy. Uj. Uj, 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 uj. Dostałem spota. To jest interesujące. Chyba przeładuję od razu. To jest interesujące, ponieważ być może tu jakiś med pojechał albo light. W sensie light prędzej. E, ten tesak. Myślę, że Polacy będą mówić na to tasak. <laughs> No i tyle. E, także poczekamy, przeładujemy i być może złapiemy jakiegoś lighta, a jak nie, to zawsze można przerotować na drugą stronę. Więc jest G, moim zdaniem. Ja nie wiem, co ci ludzie robią na tym teście, stąd ciężko jakby sprawdzić te czołgi, dokładnie C S pięć, ale wciąż uważam, że jest nieźle. W sensie, jeśli od razu, mimo że dostaję takie zo w matchmakingu e, i od razu mi się Batchat spodobał, to coś jest na rzeczy, nie? Że to działko jest, no, miodzio. Dla mnie, no, tak skupiony Batchat to jest coś e, niebywałego, ponieważ po prostu mam złe wspomnienia z tym czołgiem, nie? To działo jest dla mnie tragiczne, moim zdaniem. E, I co będziemy mogli tutaj zrobić? A K dziewięć jeden tutaj był, spójrzcie. E, mamy double busha do chłopa. Pestunia pierwsza, pestunia druga, pestunia trzecia. No, jak to klei, to jestem w szoku. I czwarta. No, każdy pocisk zmie- zmieszczony w cel. Przeładuje hity.
Ponieważ zobaczcie, że mausiki no puszują. Akurat mausik, powiem wam, że to na tej Zodze dwa zero testowałem. Testowałem mausa na Zodze dwa zero i to ma ogólnie, widzowie, yy, dziewięć sekund reload. Tak, na Desperacie, ponieważ Desperat działa od dwudziestu pięciu procent punktów waszej wytrzymałości, czyli na mausie to jest osiemset osiemdziesiąt osiem H P. E, a osiemset osiemdziesiąt osiem H P to jest na tyle, że no spokojnie so-, sobie można pograć, tak? Macie e, prawie te dziewięćset stów, e, możecie s-, się tradować, e, tradować z innymi czołgami, e, możecie przyjąć jeden pocisk zazwyczaj, także no to jest, to są takie punkty wytrzymałości, że można pograć. E, przeratowaliśmy perfekcyjnie, mausiki bokiem, szkoła Kolmi Piotra chyba się udziela, co? E, więc popykać można sobie. Myślę, że czy kolejnych C R-ów nie ładować, ponieważ no czułem, że mausiki złapię. E, I ogólnie oni są biedni. Ale ten Batchat nawet na takiej snajpie to działo jest znacznie lepsze niż było. Nawet na takiej snajpie jest to odczuwalne, nie? E, nie wiem tylko, czy na Batchata intuicja. E, uważam, że intuicja byłaby ba- bardzo potrzebna, moim zdaniem, ponieważ żonglowanie no tą amunicją między hitami e, a A P C R-ami jest bardzo ważne, tak? E, nawet w tym, w tym przypadku, bo nie wiem, czy teraz mi się cerki przy, bardziej przydadzą, e, czy może jednak e, te hity. Mouse ma chyba przyszło na mnie. Nie wiem, czy bym nie pusznął pod to. Akurat pod S T B K tak pusznąć. E, akurat sztuczkę na pierwszym biegu na tym czołgu aktualnie też ma większy sza-, sens. Jak używacie stap... Oj, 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 ale niepełna pesteczka to była. No źle strzeliłem, moim zdaniem i tyle. Źle strzeliłem. Niestety tutaj troszkę popsułem. Wow. N-, niby działo po buffie, a ja dalej e, failuję pociski. Ale traka dałem. Być może ktoś dobije. No gdybym przebił ten pierwszy pocisk, to byłby garaż. No bo ta chyba trzecia pestunia to była taka, no niefortunna moim zdaniem. Niefortunna. E, tą górną płytę tak podniósł i jakoś mi to nie wyszło. Tesak mi się wydaje, że go złapie bokiem, co? No jakby Tesak go złapał. Dawaj go, dawaj go. Ponieważ ja już chciałem do miasta przelatować. No, poeteruję taką albo coś takiego, na boczek tam wjechać, e, złapać go. No byłoby przyjemnie, a ja muszę tutaj dobijać. No, że on go nie dobił, to ja jestem w szoku ciężkim. Bomba, spójrzcie, w totalnym biegu. Jeszcze no, troszkę zwolniłem pod koniec, ale wciąż można powiedzieć, że jak na, że jak na Batchata to coś nietypowego, nie? To się kręci. Dosyć szybko się kręci. Kurczybyk.
A ja muszę sobie cofnąć. I co? I na takie coś chyba hity ładujemy, nie? S T R V, E trzy, Maus, no takie czołgi zostały, że hity się przydadzą. Moim zdaniem. Gdybym... No właśnie nie mam perków na kamo i nie wiem na ile... Ojojoj, ja nie wiem na ile metrów się Batchat teraz spotuje, bo nie mam perków na kamo właśnie. E, więc ogólnie jest duolipa. No te perki właśnie stąd to jest takie ciężki wybór bardzo, nie? E, czy mieć te kamo, e, podjeżdżać do medów na dystansie trzystu pięćdziesięciu metrów, czy się spotać na czterysta. To jest ciężki wybór, ale no uważam, że pakowanie takich perków full pod działo to raczej nie jest zbyt inteligentny pomysł, ponieważ sami widzicie, jak ja się, jak ja się spotuję, nie? A Batchat akurat potrzebuje tego kamuflażu, bo to jest taki, wiecie, um, pakujecie te magazynki w jakimś dystansie większym, rotujecie, w takim przypadku jak ja. Być może gdybym miał kamo tutaj, to ten S T B by mnie nie spotnął. Więc no, mam dwie sytuacje w jednej bitwie, gdzie to by mi się bardzo przydało. W, w samej jednej bitwie. Zastanawiam się, czy właśnie nie wpakować się tutaj z klipem. Jest tesak. Nie spotnął. No, tak kurczę, groźnie. Celowany jestem w niego. W, w Johnny'ego. Nie wiem, czy bym nie zbejtował teraz. Patrzcie. Cofnąć sobie tak. Na Mausa wyjechać. Ten tesak też dziwny, bo miał mnie w bardzo dogodnej pozycji, a on się obrócił. Nie wiem, dziw-, dziwnie są ci ludzie bardzo. Eee, jeśli ja troszkę czas, czasami po ludziach oczekuję tego, że mają więcej pomysłów w głowie, niż tylko, że mogę wyjechać z jednej strony i czasami nie bejtuję dwukrotnie, a na turniejach tak robię. E, więc no, jest, jest dziwnie, jest dziwnie. Ja się, ja się bardziej chciałem <laughs> powiedzieć w taki sposób, że na turniejach bejtuję dwa razy czy trzy razy przeciwnika, a tutaj powinienem wcale go nie, nie bejtować i po prostu wyjechać mu na plecy, czy tak. No nie wiem. E, serwer testowy rządzi się swoimi prawami. sześć tysięcy. Bardzo fajna bitwa. No trzy pociski nie poleciały, miałem A P C R-y. Także no myślę, że można jeszcze K dziewięć jeden pyknąć i tyle by to, i na tyle by to było w tym odcinku. Więc tak, moją ostatnią bitwę uważam, jest to dobra mapa akurat pod ten czołg, bo możecie posnajpić na przykład z mida na hilla i nawet do lasu, więc i przede wszystkim możecie tutaj wykorzystać właśnie tą wieżę z tyłu, te minus dziewięć stopni opuszczania, więc postaram wam się to pokazać, jak to chodzi aktualnie, ponieważ jest to snajper, Ale aktualnie nie jest to już taki czołg, że wy nie, że wy nie możecie pojechać na bliski dystans i się wymieniać. I że możecie tylko snajpić i ponadto nie macie żadnej możliwości. Aktualnie ten czołg może solować medy, solować hateki na, na, na spokojnie. Takim D P M-em, no nie wiem czy jakikolwiek, no żaden med nie ma tyle D P M-u, hatek zwłaszcza, e, więc daję radę. Co to w ogóle jest? Jak, jak, jak ci ludzie grają na tym testowym? Ja tu testuję, oni takie rzeczy robią. <laughs> Chcę tu potestować. O, dziczki lasem jadą. No ale spójrzcie, dupcio wychylam na mida, a tak, a tak bym musiał to przodem robić. Więc nie byłoby aż tak fajnie, nie? Mieliby więcej przestrzału, miałbym ciężej cofnąć. Aktualnie to jest luzik, arbuzik. Ehm, no raczej tak muszę uważać, nie? Nie mamy górki. Pytanie, czy te dziczki, te dziczki dalej jadą. To jest pluton trzech wariatów. Co wy robicie? Borowiki, borowiki. Nie gra się tak. Na testowym nawet, nawet na testowym się tak nie gra. I spójrzcie, na minus dziewięć stopni normalnie wychylacie mida. Ta wieża jest bardzo mała, nie? Jednak. E, więc na spokojnie tutaj można tradować się z czołgami ciężkimi, z medami. E, daj to radę. I myślę, że aktualnie to jest taki czołg, którym myślę, że dużo osób byłoby w stanie zrobić z pięć tysięcy średnich. Serio, tak po pięć ka by ludzie tym kręcili. Nie wiem, dlaczego te borowiki e, na tym serwerze testują czołgi i jadą jolo albo kampią w lesie. Testują czołgi i kampią w lesie. Rozumiecie to? Jest taka beka akurat. Wjechałbym do jamy. Z jamy będę miał E trzy bić, na E trzy bicie. Chociaż, hmm, zastanawiam się, ponieważ gdybym za tory przejechał, to też by było fajnie. No tylko, że mogą mieć heala, nie? Mogą mieć, mieć heala, to jest ten minus na pewno. Ale jeśli całym teamem kampią w lesie, jak nasza drużyna, ale wątpię, że... Dobra, i tak zaryzykuję, szczerze. O, dwóch grzybiarzy, trzech grzybiarzy i już, kurczę, kampią sobie, nie? Buciki na healu. Z mojej, z mojej drużyny nikt tam nie pojechał, a tutaj trzech chłopa, czy tam czterech nawet. Ale spójrzcie, jak tym właśnie fajnie na wieżę pograć można. Stoję tak w miarę safe z heala, jest, jestem w miarę bezpieczny z tej górki, do czasu aż nie, prze, nie przejadą dalej, więc jest nieźle. Sheridan na tubie gra. Wow. Sheridan na tubie, rozumiecie? Na potężnej tubie Sheridongiem. Wow. E, I co możemy zrobić teraz? Raczej zbyt wiele możliwości nie ma. Jak gdybym wjechał w E trzy, jest dupcią. To jest taka misja. Taki. Dobra, mam go. Dosiad. Pozycja boczna. I jest dojazd na, na typie, także elegancko. Poznałem jeszcze K dziewięć, K dziewięć jeden albo ktoś innego spotał. E, ale mam trzy sekundy reload. trzy przecinek osiem sekundy reload. Ponieważ chyba mi się Desperat odpalił. Nie, Desperata jeszcze nie mam. Musiałbym mieć mniej H P troszkę. Nie, Sheridan po mnie wyjeżdża. Ła, ła, ła. On tubę ma. Ten grzybiarz.
<laughs> Miał tubę, ale spójrzcie, z jakiej sytuacji ja byłem w stanie zrobić pięć tysięcy. Ten czołg jest potwornie mocny. Po prostu nie, nie chciało mi się kampić w tej bitwie, ponieważ gdybym kampił, to oczywiście zrobiłbym znacznie więcej, ale chciałem wam zobrazować, jak szybko to może naparzać przeciwnik. Uważam, że ten czołg jest bardzo, bardzo silny aktualnie w World of Tanks. Także taki to był odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. E, omówiliśmy sobie mniej więcej, jak wy-, wyglądają te czołgi. Akurat na e, K dziewięć jeden będzie przepustka bitewna w najbliższym czasie, stąd właśnie mam ten taki ładny kamuflaż, więc na pewno będzie warto bić ten czołg. Uważam, że Camo, Wargaming zatrudni chyba nową firmę od robienia kamuflaży, także dla mnie osobiście na bardzo duży plus. E, uważam, że wizualnie na pewno jest to lepsze od Żółwi Ninja, także ja się z wami będę żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się i trzymajcie za nas kciuki na turnieju, także wiecie no. Dobra, siemano.